Witajcie moi drodzy, tutaj Marta z roslinowo.pl. Witam Was w kolejnym filmie. Tym razem po realizacji rabaty prowansalskiej na podstawie projektu, który możecie kupić w naszym sklepie, zrobiłam dzisiaj powtórzenie modułowe tej samej rabaty, czyli stworzyłam ją razy dwa. Tutaj jest położona taka deseczka, która pokazuje, że po lewej stronie mojej, a waszej prawej mamy pierwszą rabatę, którą realizowałam i o której mówiłam na poprzednim filmie. A tutaj jest jej siostra bliźniaczka. I tak naprawdę myślę, że jeżeli jeszcze będę miała trochę czasu, to mogłabym ją powtórzyć jeszcze trzeci raz, tworząc rabatę jeszcze dłuższą. Pamiętacie, jak mówiłam w pierwszym filmie, rabata ma szerokość 2 metry, na długość 3,5. Natomiast razem po zabraniu tej deseczki, kiedy pokażę Wam całość, już mam w tym momencie rabatę na długość 7 metrów o szerokości 2. Rabatka będzie się rozrastała. Muszę jej dać przynajmniej jeszcze miesiąc na zaaklimatyzowanie się wszystkich roślinek, na ich rozrost. A za chwilę biorę sekator, przycinam kwiaty, które już przekwitają, po to, aby roślina szybciej zaczęła się rozrastać. Podlewanie i co jeszcze? No takie podstawowe rzeczy. Pamiętajcie o ściółce, to jest bardzo ważne. I co? I zapraszam Was do kolejnego filmika. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pa!